Sebastian, jest zima, jest śnieżnie i tak trochę żal, że nie możecie już wyjeżdżać na ten tor.
No tak, no ja już myślałem, że teraz te ostatnie 3 tygodnie lutego będzie troszkę lepsza pogoda, już będzie można myśleć mniej więcej nad przygotowaniem toru do pierwszych treningów. Trener też tak podejrzewam, że myślał, a tutaj trochę nas zaskoczyło i podejrzewam, że jeszcze tydzień nie będzie nawet mowy o tym, bo no ciężkie warunki jak na razie, także no szkoda.
Nawet nie możecie potrenować na pitbike'ach, bo to była chyba taka trochę rekompensata tego braku żużla w okresie zimowym.
No na pitbike'ach szczerze nie wiem, czy nie możemy, bo no teraz nie jeździliśmy troszkę, bo i trener też był w domu, bo był chory i jakoś w następnym tygodniu trener przyjechał, ale miał dużo strasznie zajęć, też nie było kiedy, ale może teraz się uda w tym tygodniu, bo jak trochę stopnieje, to nie będzie przeszkody.
Czujecie już taki głód żużla?
No na pewno każdy z nas czuje. Zakończyliśmy sezon tak naprawdę ostatnimi trzema treningami po łańcuchu herbowym gdzieś koniec października, czyli tak naprawdę jakoś no już długo jeździliśmy, fajnie, że długo, bo nie było takiej dużej przerwy, ale no każdy z nas pewnie już by chciał wyjechać.